Okej, kochani, szybki update'cik. Jakby nie mogę zrobić filmów w takich długich, więc po prostu wam będę robić je po częściach. To będzie druga część, ale ten. I będziemy tak sobie robić. Trzecia, czwarta, piąta. Teraz akurat wyprostuję sobie włosy, bo miałam je wyprostować, ale mi się, no, więc czas skończył, więc widzimy się zaraz. Okej, kochani, nareszcie wróciłam do Was. Ja, czyli ta dziewczyna ogarnięta, moja siostra. Ja zaraz stąd idę, ale chciałam tylko szybko się wyprostować. Dobra, widzimy się zaraz i zaraz coś pokombinujemy z moją siostrą. Co robimy dalej, to może nagram coś wam razem, bo w końcu jest taka ładna pogoda, nie będziemy ciągle siedzieć w domu. Co nie, Ola? No, w ogóle sorry was za ten, ale to jest pokój mojej mamy. Ja oczywiście w nim sprzątać nie będę, więc zaraz coś kombinuję z Olą i zaraz do was wrócimy. Okej, kochani, wymyśliliśmy już razem z moją siostrą, idziemy z psami i wyjdzie do nas może nasza koleżanka, przyjaciółka, która mieszka właśnie dwa piętra nad nami, więc przepraszam was, ale ten vlog musi się na razie zakończyć, bo ja muszę do niej napisać. Więc jeżeli, no, jak się nie zakończy i mi się nie pstryknie tu nic, żeby zakończyć nagrywanie, to będzie całościowo, ale mi się wydaje, że zaraz jej pstrygi się wyłączy, jak będę chciała do niej napisać, więc no.